Obajte tisíc šest E sedm jede proti.
Niedozwolone pakunki wyrzucane tuż przed policją i pościg za podejrzanym. Zgłoszenie i pogoń za wandalem uszkadzającym pojazdy, niezatrzymanie do kontroli i pościg, czy ucieczka po bezdrożach. Zaczynamy! Przenosimy się prosto w wir trwającego już pościgu holenderskiej drogówki, gdzie kilka jednostek policji ściga wyjątkowo niefrasobliwego osobnika w Peugeocie, który nie zatrzymał się do kontroli i aktualnie wyprzedzając ciąg pojazdów pasem awaryjnym, gna przed siebie, byleby zniknąć z oczu ścigającym go stróżom prawa.
Bouw maar achter zich, geef hem maar erop.
Wyjątkowym utrudnieniem jest wzmożony ruch, przez co radiowozy mają momentami problem w utrzymaniu stałej odległości wobec uciekiniera.
Ga maar door, ga maar door, houd hem recht.
Nie sposób naraz zliczyć wykroczenia popełniane przez kierującego Peugeotem, jednak wszystko doskonale dokumentuje się na wideorejestratorach.
achtenzestig twee over de vluchtstrook, naderen veertienhonderd meter en grootschalig aanval doen.
Lawirowanie wśród gęsto rozmieszczonych aut, naruszanie powierzchni wyłączonych z ruchu, wyprzedzanie pasem awaryjnym oraz nadmierna prędkość to tylko przykłady, które można dostrzec na pierwszy rzut oka.
Houden we hem west voorbij, terug naar rijstrook één.
Jullie mogen door België, door België, even overgenomen.
Genomen door de twaalf nul acht. We zijn één kilometer voor België, eenenzeventig punt drie, rijstrook één. Zitten we vrij achter. Ga maar door, ga maar door, ga maar door, wij hebben ruimte hier. Inmiddels op de A één, negenenzeventig punt twee.
Even graag een patch van de Belgen. één vijf zeven, Belgenkanaal.
W pewnej chwili podejrzany wyrzuca z samochodu tajemniczy worek, którym okazały się niedozwolone substancje. W ten sposób próbuje pozbyć się dowodów i dodatkowych zarzutów, jednak nie ujdzie mu to płazem.
O C zevenenzeventig rond wordt een Albert Heijn tas uit het rood voertuig rood.
De O C, via de O C vijf. De Belgen zitten achter het voertuig. We blijven nog even volgen tot zij meer compleet hebben. Ja.
Ja, we smijten hier alles buiten, een hele zak pilletjes en dan drieënzeventig negen.
Znów dochodzi do tej samej sytuacji.
Komt daar over de pechstrook?
Jak widać, ma tego dużo więcej.
O C twaalf twaalf.
twaalf twaalf.
Ja. Uh, ik ga bijna van links naar rechts op twaalf, dat is het verkeer. We zijn parking midden voorbij tweeënzeventig vier. tweeënzeventig kilometer. Ik heb tweeënvijftig locatie. tweehonderdtweeënvijftig oprit Groenendaallaan. L E tien eenendertig heeft de pillen bij drieënzeventig negen gepakt. Ah, dit is ik heb tweehonderdtweeënvijftig, de wordt graag meehebben in de omgeving Kleine Bejo. Rijdt wel een box te maken met de tweeënvijftig.
En een box maken.
Ja, C vijfenvijftig in klok, dat hem alles is buiten gesmeten of bijna alles. Het is heel druk verkeer. We zijn nu maar voorbij achtenzestig punt drie.
Wreszcie zbieg zostaje otoczony i postanawia się poddać.
En daarna.
Jego pojazd zostaje przyszpilony do betonowych barier, a funkcjonariusze dokonują zdecydowanego zatrzymania przy użyciu środków przymusu. Delikwent zostaje aresztowany, a w toku prowadzonych czynności wychodzi na jaw, że przyjechał z Belgii do Holandii, by kupić niedozwolone środki. Zarówno mężczyznę, jak i jego sprawę przejęła belgijska policja, która zadecyduje o dalszych losach podejrzanego. Krótko przed północą w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia funkcjonariusze miejskiej policji z czeskiej Pragi otrzymują zgłoszenie o mężczyźnie niszczącym zaparkowane pojazdy na jednej z pobliskich ulic. Mundurowi zauważają zgłaszającego, który macha do nich rękami i prowadzi do miejsca docelowego, znajdującego się nieopodal. Podejrzany mężczyzna kopał w lusterka kilku samochodów oraz skakał po jednym z nich.
Prošlápnul nějakému autu v okno, skáče tam po autech, údajně huláká, vřeští, všechno možný.
Na místě, projíždíme to, jo?
Policjanci namierzają sprawcę i gdy próbują go zatrzymać, ten zaczyna uciekać.
Zatrzymaj się w imieniu prawa, stój!
Utíkáš,
Wandal zostaje skutecznie aresztowany.
Lípa, lípa,
Mundurowi badają alkomatem zatrzymanego trzydziestotrzylatka, a wynik wyniósł ponad dwa promile.
máme omezeno na osobní svobodě, podle paragrafu sedmdesát šest odstavce dva trestního řádu. A prosím tě, tady čertů
Mężczyzna uszkodził łącznie dziewięć pojazdów, które miały pourywane lub uszkodzone lusterka, pęknięcia na szybach, a niektóre nawet były całkowicie wybite.
Oznamovatele, je tady škoda na nějakých vozidlech,
Za akt wandalizmu nie będzie taryfy ulgowej.
pošleme, pošleme, pozajímáš něco k doplnění údajů.
Zaledwie dzień później funkcjonariusze praskiej policji namierzają pojazd należący do dostawcy pizzy, którego kierujący jednak nie jest dostawcą pizzy. Za kółkiem siedzi złodziej, który postanowił wykorzystać chwilę nieuwagi, gdy kurier zostawił włączony pojazd. Kierujący początkowo zwalnia, by po chwili rozpocząć ucieczkę. Nie jest to co prawda pościg wysokich prędkości, jednak widocznie chłop nie chce nazbierać sobie zbyt wielu punktów karnych.
Nula Lipa čtrnáct.
Uciekinier, widząc na drodze inny patrol, w obawie, że zostanie użyta kolczatka, nagle zjeżdża na pole i tam kontynuuje jazdę, jednak ta nie trwa zbyt
Vzal to na pole, vzal to na pole.
Nula Lipa čtrnáct, vzal to na pole, jo, z té silnice jsme sjeli, je na poli.
długo.
Vysekal jsem.
Vysekal jsem, vysekal jsem.
Policjanci otaczają pojazd i wyciągają delikwenta ze środka.
Vyrstu, ukaž ruce, dělej, ukaž ruce, měj tady, ruce měj tady, rozumíš? Nejde to otevřít. Kluci, z druhé strany, z druhé strany.
Okazuje się nim trzydziestopięciolatek, który był pod wpływem niedozwolonych substancji. Teraz trafi do policyjnej celi i usłyszy zarzut kradzieży. Mamy znów drugi dzień świąt, czyli czwartek dwudziestego szóstego grudnia, krótko po godzinie piętnastej trzydzieści policjanci z Krasnej Lipy prowadzą pościg za kierującym furgonetką, który nie zatrzymał się stosownie do wydawanych mu poleceń. Uciekinier mknie krętymi drogami, stwarzając zagrożenie dla niczego nie spodziewających się innych uczestników ruchu, po czym zjeżdża na gruntową drogę. Niedługo później trzydziestosześcioletni zbieg wjechał w stertę drewna opałowego, po czym zaparkował nieco dalej i uciekł pieszo. Funkcjonariusze przeszukali całą okolicę i po około dwóch godzinach odnaleźli kierującego oraz jego pasażerów. Mężczyzna miał zakaz prowadzenia pojazdów do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku oraz badanie narkotesterem dało w jego przypadku wynik pozytywny.
Sprawa jest w toku. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka do końca. Jeżeli Wam się spodobał, gorąco zapraszam do zostawienia łapki w górę, komentarza oraz podbicia filmu. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję wszystkim z grona wspierających, a na dzisiaj żegnam się z Wami. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku z serii Policja w akcji na Stop Pirat T V.